Siema, jestem Orzeszek i witam was na grze pod tytułem Baldi, po prostu gram Baldiego, to ja będę się trudzić. I no, po prostu gram tak sobie gierkę Baldiego. Oczywiście bardzo bym prosił was o zostawienie subskrypcji i łapki w górę. 6, 10. Mamy pierwszy notatnik. Co ty tu typie robisz? Aha, lol, ten gościu nie umie. Ej, aha, to jest exit door, dobra. Respawn. Respawn. Daj mi to. No, gramy po prostu. Tak na luzie. 3, 2, 1. Aha, ha, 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 szybciej jest. Mamy jakieś nożyczki. Ranujemy, ranujemy, ranujemy. Tu już byliśmy, to jest spoko. Tu nic nie ma ciekawego. O nie, playtime! Aha, to są nożyczki do playtime. Ciach, ciach. Co się Aha. Tam. A ta już zbiera to. To za chwilę będzie drugi notatnik. Szybciej zbieraj to. Ale ty nie umiesz naprawdę. A, nie, playtime mnie dopadła. Ja nie skaczę tego. Szybko zabierz to. Co? Lul, patrz to. 12. 9. Ała, Baldi przyszedł. Skoro Baldi przyszedł, przegraliśmy gierkę, to chyba koniec odcinka. No niestety, ale. Zapraszam was do subskrypcji oczywiście kanału. Nie zapomnijcie o lajku. No i na razie. No.